Cześć, moi drodzy, w związku z tym, że szukam swojego miejsca, że tak powiem, na ziemi, postanowiłem wrócić, tylko tak już tym razem na poważnie do autohandlu. Żeby nie ryzykować zbyt dużych pieniędzy, przeznaczyłem mniej niż średnią krajową na początek i zobaczycie, co z tego wyszło. Na końcu będziecie mieli małe podsumowanie, jak zakończył się ten tydzień, a powiem Wam, że zakończył się niespodziewanie dobrze. Zapraszam do obejrzenia. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda gotowy Yaris do sprzedania. Ogłoszenie w tej chwili wyszło, także chciałbym jeszcze zrobić film pokazujący, jak to wygląda, co zrobiłem w samochodzie i za ile go kupiłem, ile mi wyniósł. Także mamy tutaj Yarisa 1.3, benzyna. Sama benzyna to jest taka wersja bez klimatyzacji. Wypraliśmy tutaj wnętrze, wyczyściliśmy, bo był syf straszny. Zrobiłem tutaj mocowanie progu, mocowanie belki z tej strony, bo było wyrwane i dlatego nie przeszedł przeglądu. Także jest wstawiony próg, wstawione te wszystkie wzmocnienia, a wziąłem to z drugiego rozbitego Yarisa. Wszystko jest zrobione tak jak było fabrycznie. Auto jest umyte, opony są zmienione z tyłu, bo cięło oponę przez tą belkę z tej strony. Także tak wygląda auto. Auto normalnie już przeszło przegląd. Historia była taka, że z tym samochodem, że oni ją przygotowali w zasadzie tak, było do wymiany zawieszenie z przodu, czyli tak, zrobione zawieszenie, wymienione wahacze, zrobione hamulce, zaciski z tyłu wymienione, klocki tarcze. I ogólnie technicznie było sprawne, jednak właśnie ze względu na tą korozję tej belki auto nie nadawało się na przegląd. W tej chwili już jest poogarniane. Tak samo lampa z tyłu też nie świeciła, wzięliśmy ją też z dawcy. Także jest auto sprawne, gotowe do jazdy. Powiem Wam szczerze, że nawet jest, jak widzicie, zatankowane, co w samochodach za te pieniądze się nie zdarza. Jest pełny bak paliwa. Ręczny jeszcze naprawiłem, bo też nie działał. Także auto jest do sprzedania. Że zobaczymy, jak pewnie w następnym odcinku Wam powiem, ile jak wyszło na czysto konkretnie. No i Alfę też miałem tak zostawić dla siebie, ale też stwierdziłem, że może wystawimy. Także zobaczymy, czy Alfa się sprzeda. Też nie mam ciśnienia jakoś na sprzedanie, po prostu wystawię, będzie sobie za 2 tygodnie. Jeżeli nie, to zamawiamy tam rzeczy i będziemy ją naprawiać. Teraz tak, to jest najważniejsze, W handlu za małe pieniądze to jest to, że musimy niestety potrafić samemu i naprawić, i wymienić próg, i zrobić hamulec, i tak dalej, i tak dalej. To jest niezbędne, musimy wsadzić w pracę, jeżeli mamy budżet niski, to niestety musimy się znać trochę, mieć trochę narzędzi, mieć trochę warsztatu, żeby takie auto przygotować. I tutaj no naprawdę te umiejętności takie są niezbędne, bo gdybym chciał oddać to auto, żeby naprawić, to już w ogóle jest temat nieopłacalny. Samochód jakoś wygląda, <laughs> on wyglądał strasznie. Wiadomo, że te siedzenia są trochę po te, on ma 303 tysiące przebiegu, nie? Wiadomo, że te siedzenia już są trochę że tak powiem, pofatygowane, ale są czyste przynajmniej, bo normalnie się świeciły, także zawsze jak ktoś przyjedzie, no to samochód jest po prostu czysty. Inaczej się to, wiadomo, że to nie są pieniądze, to nie jest auto detailing, ale moim zdaniem auto musi być przyszykowane, <clears throat> wyczyszczone. Także wracając do tematu, no musicie to auto sobie przygotować samemu, tak najlepiej by było. Wtedy nie musicie nikomu płacić i ta w zasadzie to, co zarobicie, to jest właśnie ta robota wsadzona tutaj w takie auto. Zaraz przejdziemy sobie do Alfy jeszcze. No, Alfa wygląda całkiem, całkiem dobrze. Nie jest jakiś takim ostatnim gruzem. Ale też nie będę tutaj wystawiał jakichś nie wiadomo jakich cen za tą Alfę. Fakt, że jest fajna, fajna wersja. Jeszcze muszę ją tutaj poodkurzać w środku, przetrzeć te skóry, tą deskę, żeby to ładnie wyglądało. I co? I wystawimy to, tak? Wystawimy, zobaczymy, co się będzie działo. O, ja nie spodziewam się, że tutaj będzie las rąk chętnych na ten samochód, ale prędzej czy później wydaje mi się, że ktoś to kupi. Jak mówię, daję jej 14 dni, jeżeli nie, to wymieniamy progi i robimy jej resztę, tak żeby to było sprawne i trochę sobie nim pojeżdżę. Yarisa wystawiam za 2700 zł do jakiejś tam negocjacji, a myślę, że Alfę około 2-2,5 tysiąca też. 2400 może wystawię. Także zobaczymy, co z tego będzie. Będę Was informował. No i Toyotka pojechała. No i moi drodzy, z Yarisem była szybka akcja. Sprzedał się praktycznie od ręki. Zarobiłem na tym aucie dwa razy tyle, co za niego w sumie wyniósł. Zapłaciłem za niego 900 zł, tam przeglądy, opony i tak dalej mi kosztowały 390 zł, czyli wyszła mi 1290 zł. Za 2600 ten samochód poszedł pierwszy raz. Powiem Wam szczerze, spuściłem 100 zł, 2700 wystawiłem, tak jak Wam mówiłem. I poszedł za 2600 w zasadzie po 2 godzinach. Także super. Mi się wydaje, że dubel zrobić na aucie to jest spoko. I teraz nam się trafiła jeszcze taka Avensis 2.0 D4D.
116 koni, jest trochę pofatygowana. Ogarnąłem ją trochę wewnątrz, zewnątrz i w zasadzie też wystawiłem je właśnie. Też już ktoś ma przyjechać po nią. Wystawiłem ją za 4200. Kosztowała mnie na ten moment jakieś 2800 zł, także jak widzicie, trochę uszkodzony zderzak i tak dalej, ale ogólnie stan techniczny jest fajny. Sprawna klimatyzacja. Mi się wydaje, że za te pieniądze to 4 elektryczne szyby. Mamy tutaj składane lusterka boczne, czujnik deszczu, sprawny klimatronik dwustrefowy. Także i to wszystko działa w niej. Także spokojnie mi się wydaje, że powinienem koło tych 4000 za nią dostać. No i Alfę troszkę ogarnąłem w środku. Także moi drodzy, z Alfą, tak jak mówiłem, ktoś tam miał przyjechać, nie przyjechał. Ja już mam na nią plan taki. Ja sobie trochę nią pojeżdżę, trochę sobie zrobię, bo ja auta generalnie staram się podzielić na takie, które są od razu do sprzedania, a i takie ciekawsze auta chciałbym zostawić dla siebie, a to jest jedno z tych aut, którym chciałbym trochę pojeździć. Nawet ze względu na to, że tu jest wymieniony rozrząd, wymieniona ta dwumasa niedawno, także chciałbym doprowadzić to do ładu, ale żeby to zrobić w jakichś w miarę sensownych pieniądzach, będę musiał po prostu zrobić taki myk, o którym Wam powiem pewnie już w przyszłym materiale. I to jest to auto, które będzie takim trochę projektem moim. Pojeżdżę sobie trochę, pewnie kilka miesięcy i nie wiem co dalej. Zobaczymy. No i Toyota pojechała do nowego właściciela. Także moi drodzy, reasumując to wszystko, początkowa inwestycja to było 1290 zł. Sprzedałem Yarisa za 2600, to mamy zarobione 1300 zł. Dołożyłem potem 200 zł, kupiłem Avensisa i Avensisa sprzedałem za 3700 zł. Czyli 9 stówek z Avensisa plus 1300 z Yarisa daje nam 2200 zł, co jak na tak naprawdę tydzień czasu wydaje mi się, że jest bardzo dobrze. Ja jestem bardzo zadowolony z tego wyniku, tym bardziej, że ze swoich wyłożyłem tak jakby tylko 1500 zł. Trzeba się liczyć z tym, że no nie zawsze tak to wygląda. Największym problemem jest zazwyczaj zakup tego samochodu, bo samochodów jest dużo tak naprawdę do tych 3000, ale większość to się po prostu nie nadaje do jakichkolwiek napraw. Są takie typowe szroty. Zresztą to możemy zauważyć W komisach tych tanich, które sprzedają samochody w zasadzie wyciągnięte ze złomowiska, jakieś wrosty opłukane tylko karcherem i tak dalej, a ja chciałbym jednak sprzedawać, mimo wszystko, że to są tanie samochody, chciałbym auta te sprzedawać w takim stanie do jazdy, żeby ktoś tym samochodem jeszcze sobie pojeździł, dlatego dla mnie też zwracam bardzo dużą uwagę na stan techniczny, bo niektóre samochody się opłaca jeszcze coś tam zrobić, a przy niektórych już w zasadzie się nie opłaca ich w ogóle nawet dotykać. Także to jest największe zadanie, żeby znaleźć dobry samochód, żeby go sprzedać, bo jak znajdziecie jakiś dobry samochód z jakąś naprawą, która przewyższa dla Kowalskiego wartość auta, a wy to zrobicie za grosze, że tak powiem, to wtedy to ma sens. I te samochody się łatwo, że tak powiem, sprzedają. A no, w typowe szroty, no to ja już się w to nie bawię, nie chcę, także tak to wygląda z mojej strony. Słuchajcie, dziękuję za obejrzenie odcinka, pewnie będą następne, coś tam się szykuje już, ja za chwilę wyjeżdżam, jest dzisiaj niedziela, południe, za chwilę po rosołku, że tak powiem, biorę auto, jadę popatrzeć sobie, może coś z karteczką stoi gdzieś na blokowiskach, może znowu się coś uda kupić. Dzięki za obejrzenie i do następnego materiału. Pozdrawiam.